Ho, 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 moje myszki! Ale, panie Mikołaju, my jesteśmy świnki. O, przepraszam. Ho, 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 moje świnki. Święta się zbliżają. Mikołaj już powoli się przygotowuje i zbiera prezenty. Czyta wasze listy. Na razie dostałem ich mało, ale na pewno niedługo będę miał ich więcej. Postaram się spełnić wasze wszystkie życzenia. A jakie ty masz życzenie, świnko Peppo?
Na święta mam dużo życzeń, ale do świąt jeszcze troszkę jest. A jeśli chodzi o teraz, to chciałabym jajko niespodziankę.
O, <laughs> cóż za przypadek. Niosę tutaj z tyłu dla ciebie świąteczne jajko niespodziankę. No to ja muszę wracać do pracy. Ho, ho, ho! Wesołych świąt!
Do świąt jeszcze mamy trochę, ale już powoli się przygotowujemy. Jak pewnie już zauważyliście, w sklepach dużo świątecznych rzeczy można już kupić. Tak jak na przykład te jajka niespodzianki, które są już świąteczne. O, jest bałwanek. Tak szczerze powiem, że dla mnie to trochę jeszcze za wcześnie, aby kupować świąteczne rzeczy, ale myślę, że nie jest nasz bałwanek tutaj chyba na dole, ale myślę, że coś nowego też nie jest źle mieć. Cały czas otwierałem ostatnio te... Spróbuję zbudować bez instrukcji. Ostatnio te jajka niespodzianki z tej firmy Natuns, z kolekcji Natuns. A teraz sobie pomyślałem, o co tutaj chodzi? Czemu to tak ciężko? Tutaj zobaczymy pierw. A, pierw to do przodu. Okej. Ale teraz nic nie połamał. Na szczęście nic nie połamałem.
Ale ta ręka jakaś tutaj. O, o tak. O tak, i jest bałwanek nasz. I jest gotowy bałwanek. Snowflake, snowflake, little snowflake, little snowflake falling from the sky. Okej. Czyli moja pierwsza zabawka z kolekcji świątecznych jajek niespodzianek. Bałwanek. O, można sobie go do tornistra przyczepić albo na choinkę. Dziękuję i do widzenia.